Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransDimensionalOne. Dzisiaj zagramy w Mechabellum, Autobattlera. W domyśle ustawiamy jednostki na planszy, a następnie one same dokonują już decyzji, w jaki sposób będą walczyły z przeciwnikiem. Jest to Wam znane z wielu innych te, tego typu gier, ale ta ma o wiele bardziej strategiczne podejście. Jest tutaj dużo mniej R N G pod tytułem tego, jakie jednostki możemy wybrać, ustawić na polu bitwy. Mamy aż szesnaście typów jednostek, każda o bardzo wyraźnej, specyficznej roli, którą można na polu bitwy odgrywać. Każda z nich dodatkowo posiada umiejętności, które jeszcze bardziej precyzyjnie mm, tą rolę e, modyfikują. Gra jest bardzo strategiczna, mm, bardzo intrygująca i chciałbym właśnie dzisiaj troszeczkę tutaj pograć, poopowiadać o niej i zainteresować Was nią. E, tym samym to, co uczynimy, no to od razu wejdziemy i od razu rzucimy się do walki z przeciwnikiem ludzkim. E, zobaczymy, cóż takiego e, przyjdzie nam w tej walce zrobić. To, co na samym początku mamy, widzimy, że mamy specjalistę. Taki specjalista daje nam typowe umiejętności. Myślę, że możemy spróbować specjalistę prędkości. Mamy nasze jednostki. Jednostki domyślnie możemy umieszczać tylko na początku bitwy. To, jak je rozmieścimy, to po następnej turze nie będziemy mogli ich poruszyć. I to jest jedna z najbardziej istotnych rzeczy, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi, moi drodzy, o aspekt strategiczny. Ponieważ my możemy osiągnąć dość łatwe zwycięstwo taktyczne, wiemy, jakie jednostki ma przeciwnik. Przeciwnik ma Feniksy oraz dobrze. My możemy odblokować nowe jednostki. Pytanie, co my tak naprawdę chcemy tutaj zrobić. Wydaje mi się, że spróbuję odblokować... Hmm. Mamy możliwość zakupienia. Przeciwnik posiada jednostki, które będą nas dość znacząco irytowały w walce. Przeciwnik posiada jednostki latające. Każda jednostka, którą tutaj widzimy, którą możemy odblokować, kupić. Myślę, że odblokuję sobie Crawlery, Stormcallerów. Nie jestem jeszcze pewien, co przeciwnik będzie chciał zrobić. Myślę, że odblokuję sobie crawler. To jest moja pierwsza gra, ja jako ja. Nie, nie grałem, dopiero co kupiłem tą grę. Obserwowałem co, troszeczkę, co takiego dzieje się. O, i przeciwnik mnie skontrował. Ponieważ przeciwnik e, posiada masę pomniejszych jednostek. Te jednostki, których ja używam tutaj, to są jednostki, które są bardzo dobre w eliminowaniu. Chociaż nie skontrował mnie? Ciekawe, nie spodziewałem się tego. Te jednostki to są jednostki typowo, typowy snajper, prawda? Jest zdolny do zaatakowania przeciwnika z oddali, ale oddaje pojedyncze, mocniejsze strzały. Tu, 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 tu. Ciekawe. Sledge mogły być użyteczne, skoro i tak mamy tyle innych jednostek. Spróbuję. Żadna inna z tych rzeczy mi jakoś wybitnie nie odpowiada. Możemy w każdej turze odblokować jedną dodatkową jednostkę do maksymalnie sześciu, ośmiu, nie jestem pewien. Czy będziemy chcieli odblokować sobie sledge'a? I to, co możemy zrobić, to my możemy na przykład yy, wyprodukować jednostkę drugiego poziomu. Każda jednostka, którą w grze mamy, jest, zdobywa doświadczenie, zabijając wrogie jednostki. Czy my chcemy pchnąć... Hmm. Myślę, że moglibyśmy spróbować zrobić coś takiego. Nie. Zachowajmy te pięćdziesiąt. W każdej turze możemy zrekrutować dwie jednostki. Ta zdolność pozwala nam zrekrutować od razu jednostkę drugiego poziomu. Jeżeli się nie mylę, każdy poziom podwaja ilość punktów życia i obrażeń, jakie dane jednostki zadają. Więc efektywnie tutaj zapłaciliśmy, normalnie sledge kosztuje dwieście, ulepszenie go kosztuje sto, więc my za... O, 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 o. Trzeba uważać z klikaniem. Ja jeszcze nie przyzwyczaiłem się, który przycisk co pozwala nam zrobić. Przeciwnik używa rakiet, to co ja chciałem zrobić. Rakiety są bardzo potężne, ponieważ pozwalają efektywnie, jeżeli są dobrze rozegrane, wygrać bitwę. I sledge nie były najlepszym pomysłem przeciwko jego latającym jednostkom. Jak widzicie, moje, mój zamysł strategiczny jest dość wysoce wątpliwy. Możemy odpowiedzieć sobie na to na kilka sposobów. Tu, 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 tu.
Myślę, że... Jak widzicie, te karty również mają swój koszt. Spróbujmy, spróbuję wybrać ciebie, możemy ulepszyć ciebie. To, co będę chciał zrobić, to umieścić tarczę tutaj i tutaj, żeby skontrować e, rakiety, których może użyć przeciwnik. Następnie najprawdopodobniej e, będę chciał zrobić dwie rzeczy. Będę chciał, ponieważ istnieje możliwość rozmieszczenia naszych jednostek również na flance. To, co ja będę chciał zrobić, to użyć tych malutkich jednostek, które są efektywnie zerglingami. Najlepiej je do zerglingów przyrównać. Na flance, aby zmusić przeciwnika do zareagowania na tę sytuację. Jeżeli przeciwnik ponowi rakiety, to te rakiety zostaną przechwycone przez moje mm, tarcze. Jeżeli nie ponowi tego, no to to, co my możemy spróbować, to możemy sami odpowiedzieć rakietą, albo nie, zachowam sobie to. Zachowam sobie to. I w jaki sposób my chcemy odpowiedzieć na przeciwnika? Mustang. Jestem odrobinkę za wolny, jak widzicie. Moje zamysły strategiczne i taktyczne są co najmniej wątpliwe. E, czyli tak, to o czym nie zdążyłem wam powiedzieć, ponieważ rozgrywka do tej pory nie uwzględniała tego praktycznie w najmniejszym nawet stopniu, to co się dzieje, jeżeli zostanie zniszczona ta wieża, to przeciwnik traci większą część swojej mocy. Na chwileczkę jego jednostki są praktycznie zupełnie obezwładnione, bo zniszczyliśmy jego centrum dowodzenia. Więc to, co my zrobiliśmy obecnie, to kosztem dwustu jednostek zasobów wygraliśmy bitwę w bardzo mm, pewny sposób. Znaczy, znów, wygraliśmy, prawda, jedną z tych potyczek. Oczywiście potyczka kończy się w momencie, w którym jedna strona straci wszystkie swoje punkty życia. Laser Sight jest bardzo fajny, zwiększa zasięg moich jednostek. I to, co możemy zrobić, to zwiększyć zasięg mojego snajpera. Mam nadzieję, że na właściwą jednostkę najechałem. Tak, powinienem był pod odpowiedniejszym kątem na to spojrzeć. I to, co my byśmy chcieli zrobić, to najpierw ulepszyć wszystkie jednostki, które możemy ulepszyć. Przeciwnik na pewno teraz zareaguje na mm, moją flankę. To, co ja zrobię, to ulepszę moich flankerów, ponieważ to sprawi, że przeciwnik, nawet jeżeli wystawi jakieś podstawowe jednostki, to my mamy szansę i tak ładnie to skontrować.
Teraz tak, chcemy elitarną rekrutację, raz jeszcze. I ja będę chciał e, nieznacznie utrudnić życie przeciwnikowi. Chcę wzmocnić jeszcze bardziej tą swoją flankę i zobaczyć, w jaki sposób przeciwnik na to efektywnie zareaguje. Nie używamy niczego innego. Jestem ciekaw, w jaki sposób przeciwnik zareaguje tutaj. I cały czas mam jedną specjalną kartę, prawda, której nie używam obecnie. Zwiększa atak i zwiększa atak i punkty życia danej jednostki o pięćdziesiąt procent. Ok. Czyli przeciwnik odpowiada fortecą. Nie jestem do końca pewien, dlaczego przeciwnik nie odpowiedział na moją flankę. Czy jej nie zauważył, czy jaki był konkretnie tego, tego powód, ponieważ znów niszczymy, e, niszczymy kompletnie jego zdolność do zadania nam e, obrażeń faktycznie. Teraz jego jednostki zadają minimalne obrażenia ze względu na to, że zostały sflankowane. Oczywiście będziemy chcieli pomyśleć o tym, w jaki sposób... O, przeciwnik się poddał. Nie spodziewał się najwyraźniej takiej taktyki. Nie jestem pewien, na ile ta bitwa czegokolwiek nas nauczyła. Zdążyłem pokazać naprawdę najbardziej, najbardziej, najbardziej podstawowe elementy efektywnie. I przejdziemy teraz do metaprogresji, ponieważ my, wygrywając bitwy, zdobywamy coś, co zwie się punktami technologicznymi. I te punkty technologiczne, tak jak już wam pokazywałem, mamy nasze jednostki. Te jednostki możemy dostosować do bitwy, do naszej strategii. Możemy nawet zmienić ich skórki. Czy... A nie, możemy zobaczyć. Dobrze, zignorujcie te ostatnie zdania, które wypowiadałem. Możemy za punkty technologiczne odblokować te dodatkowe umiejętności. Każda z nich potrafi częstokroć zredefiniować sposób użycia danej jednostki. Czy na przykład tutaj mamy barierę, to co przeciwnik nałożył na swoją fortecę. Bariera sprawiła, że ta jednostka dostała jeszcze dodatkową tarczę na siebie, poza ten niebieski pasek, który nad nią widzieliście wówczas. Więc przeciwnik zapłacił trzysta tych zasobów, żeby ulepszyć swoją fortecę. Ja żadnej z jednostek nie ulepszałem w tamtej poprzedniej bitwie, skupiałem się na aspekcie rozmieszczenia taktycznego, prawda? No można powiedzieć, że to strategiczne rozmieszczanie jednostek.
Więc każda z tych rzeczy, gdy ją kupimy raz, ona wpływa wewnątrz danej bitwy, ona wpływa na wszystkie jednostki tego typu. Więc teoretycznie, im, jeżeli mamy na przykład, nie wiem, dziesięć jednostek danego typu i kupimy to takie ulepszenie, no to jest ono dziesięciokrotnie bardziej efektywne, można by rzec, względem kosztu, prawda, niż na przykład, nie wiem, ulepszanie takiej jednostki, gdzie każdą jednostkę, jak widzieliście, trzeba było levelować osobno, prawda? Każda jednostka osobno zdobywała punkty doświadczenia. E, możemy więc teraz, grając zwyczajnie, mm, możemy odblokować punkty technologii, które pozwolą nam odblokować te niedostępne na ten moment ulepszenia i wówczas będziemy mogli, zawsze jednostka może mieć maksymalnie cztery ulepszenia wybrane. I w ten sposób możemy dostosować naszą taktykę jeszcze bardziej. Możemy założyć na przykład, że konkretne typy jednostek wykorzystujemy tylko w konkretnych sytuacjach do bardzo, bardzo wyspecjalizowanych ról, które możemy wesprzeć innego typu jednostkami. Jeżeli to, co mówię, jest bełkotem, to nie dziwi mnie to w najmniejszym stopniu, ponieważ znam tą grę z chwili oglądania na Twitchu i zaintrygowała mnie na tyle, żebym w nią pograł więcej. Wydaje mi się, że nawet miałem ją na chwileczkę zainstalowaną na testach, które mieli przed wydaniem tej gry, ale chyba wtedy tylko zagrałem jakieś tutoriale i mm, dopiero dałem się zaintrygować tej grze właśnie oglądając ją na Twitchu. No dobra, no to co? Spróbujemy zagrać jeszcze jeden meczek i zobaczymy, jak bardzo po... O! Combat Power trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Jest to osoba, która troszeczkę osób już pokonała. Nie wiem, może na boty tylko grała, ale raczej, raczej wszystkim ludziom też już tyłek mogła skopać. Mustangi i Crawlery. Rhino, Steelbore Crawler. To mnie zabije raczej. Bo będziemy dostawali o sto więcej. To, to, to był bardzo zły wybór. Bardzo zły wybór. Zroz-, rozłóżmy nasze jednostki jeszcze raz w taki sposób. Powiedzmy tak.
Tak. Tak. Co ma przeciwnik? Okej. Przeciwnik dostał inny wybór. Mm, dostał Marksmana tutaj. Mm-hmm. Przeciwnik ma potężniejsze jednostki. Wydaje mi się, że to, co będę chciał zrobić, to jeszcze raz na Hama dwóch snajperów po prostu sobie zakupimy. I przeciwnik też ma sledgehammery, ma arclight, czyli my raczej nie będziemy chcieli crawlerów używać. Być może odblokuję sobie na następną turę Mustangi albo Storm Caller. To, to, to jest artyleria, to są mm, te czołgi, których używaliśmy ostatnio. Myślę, że zdecyduję się na... Mm, spróbuję artylerię użyć w następnym. I nie wiem, gdzie przeciwnik ustawi swoje jednostki, więc nie będę rakiety wystawiał. Zobaczmy, jak będzie to wyglądało. Ok. Przeciwnik dość rozsądnie tutaj. Ja za bardzo wystawiłem do przodu moich e, snajperów. E, bardzo, bardzo, bardzo źle to rozegrałem. Zapomniałem, że te czołgi są jeszcze wolniejsze od moich snajperów. To można było przeczytać zwyczajnie tutaj. siedem metrów na sekundę. Tak, tak, tak. To było bardzo głupie z mojej strony. Ale mamy kilka możliwości teraz. Znaczy cały czas mamy kilka możliwości. Tu, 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 tu. Hmm. Myślę, że weźmiemy sobie to. Wrzucimy flankę tutaj, żeby spróbować zniszczyć jego wieżę. Przeciwnik ma bardzo blisko tutaj ustawione jednostki, więc my możemy na Hama jedną bitwę, i to czy jedno starcie, prawda, wygrać rakietami. Najprawdopodobniej artyleria nie jest tutaj idealnym rozwiązaniem, ale spróbujemy, skoro już zainwestowałem w artylerię wcześniej, to już zróbmy to w ten sposób.
Czyli tak. Szczerze mówiąc, rakietę powinien był wycelować tutaj, żeby zniszczyć jego marksmana. To by kosztowało mnie mniej i to by najprawdopodobniej i tak wygrało mi bitwę. Zaraz zobaczymy. Rakiety również mógłbym wycelować odrobinkę bardziej tutaj, żeby zniszczyć e, ich czołgi w momencie, w którym będą przebiegały przez nie crawlery. E, to byłoby bardziej użyteczne. Mhm. Nie, nie jest to idealne rozwiązanie, to co zrobiłem. I potrzebuję odpowiedzi na clawy, na te zerglingi. Oczywiście moja flanka w tej rundzie wygra nam to starcie i tak naprawdę powinienem był zaufać tej flance bardziej i nie zmarnować stu jednostek zasobów na, moi drodzy, zniszczenie tych małych popierdółek. Niestety ta tarcza pozostanie tutaj nadal. Potrzebujemy czegoś, co będzie... A, i nie odblokowałem. Hmm. Czy ja bym chciał Rhino odblokować bardziej? Nie, nie za bardzo, za bardzo. Myślę, że zrobimy tak. Myślę, że potrzebuję czegoś, co mm, zrównoważyłoby crawlery. I najprawdopodobniej, nie jestem pewien, która z jednostek jest do tego najlepsza. Arclight jako odpowiedź bezpośrednia, Fangi. Spróbujmy Mustangi. Powinienem był to odrobinkę inaczej rozwiązać. Spróbujmy zrobić to tak. I spróbujmy... Tak, spróbujmy z, użyć tego jako czystej odpowiedzi na crawlery. Czyli te nasze czołgi posiadają zdolność do zadawania obrażeń e, obszarowych teraz, co powinno umożliwić nam lepiej skontrować. O, ciekawe, ciekawe. Przeciwnik ma teraz więcej. Powinienem był bardziej z tyłu ich utrzymać. Teraz mogą mieć problemy z tym, aby we właściwy sposób zareagować na to. Potrzebujemy więcej jednostek zdolnych.
Ach. Wiecie, co nas zabija? No, oprócz mojej głupoty i niezdolności do właściwego taktycznego podejścia do gry, to oczywiście ten wybór, którego dokonałem na początku. Czyli nasze jednostki są słabsze, a my zapłaciliśmy efektywnie mm, osłabienie naszych jednostek już na stałe, na zawsze. E, W zamian dostaliśmy to, że na początku mamy troszeczkę więcej gotówki. Znaczy cały czas mamy troszeczkę więcej gotówki, ale im dalej w grę, tym mniej się to liczy. Hmm. Kupmy sobie zdolność, żeby chociaż wam pokazać, jak ta zdolność wygląda. I ta zdolność wygląda tak, że możemy na pole bitwy nałożyć pewien efekt. Ten efekt możemy nakładać tak jak Rhino, dostaje co trzy tury, prawda? Tak to też co trzy tury. Zapomniałem dać tobie. Żadna nasza jednostka nie zdobyła poziomu jeszcze. To jest bardzo, to będzie bardzo, bardzo kosztowne dla nas. Hmm, czy ja bym chciał coś zrobić konkretniejszego? Wydaje mi się, że musimy znaleźć... Będzie mnie na to stać. Czy ja chcę? Możemy zapożyczyć na następną turę. Wydaje mi się... A, tak, tak. To była zła decyzja z mojej strony. Nie policzyłem tego odpowiednio. Wy podjedziecie tutaj i wy podjedziecie tutaj. Powinienem był użyć flanki, ponieważ przeciwnik nie jest chroniony przed flanką. Ach. Środek nie jest... Muszę Mustangi na środek postawić. Ale to i tak najprawdopodobniej nas nie uratuje. To, co teraz najlepszą rzeczą... Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jesteśmy w stanie to odratować. Przeciwnik ma dużo lepszą orientację w taktyce, w jednostkach, które kontrują jakie jednostki. Ja naprawdę mam bardzo, bardzo, bardzo szczątkową wiedzę w tym zakresie. Być może możemy jeszcze jedną, dwie tury maksymalnie. To, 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 to.
Znów na chama po prostu użyjemy takiej rzeczy i możemy ulepszyć niektóre nasze jednostki. Na pewno będę chciał to zrobić. I będę chciał umieścić... Przeciwnik bez problemu może nas skontrować i efektywnie już to robi. Gdzie jesteśmy najsłabsi? Czy jesteśmy tutaj najsłabsi, czy wypadałoby tutaj? Nie, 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 nie. Na ten moment zostawmy to w ten sposób i zobaczmy, jak się to rozwinie. Możemy ulepszyć jeszcze ciebie. Nie, żeby to nam dawało. A, tak, i efektywnie niemalże na pewno zginęliśmy. Nie używam wystarczająco dużo umiejętności. Powinienem mieć zawsze tarcze ustawione tu i tu. To jest kolejna rzecz, którą robię fatalnie. Przeciwnik posiada... Hmm, przeciwnik nie posiada aż tak dużo dobrze ulepszonych jednostek. Ale obawiam się, że będziemy mieli duży problem, żeby... O właśnie. Widzicie, te pojedyncze strzały zadecydowały efektywnie o tym, że nic z nas tutaj nie zostanie. Crawlery również wydają się być potężniejsze niż dawałbym im za to kredyt. To można jeszcze rozwiązać. Jest jeszcze jeden sposób na to, aby odpowiedzieć na to, co robi przeciwnik, tylko że reszta jego kompozycji jest zbyt zbalansowana i niestety idealnie zginęliśmy. Bardzo, bardzo ładnie nas rozwalił. A nie odpowiedziałem wystarczająco wcześnie na jego dość zbalansowaną, wydaje mi się, kompozycję. A moja była naprawdę mm, wysoce problematyczna od samego początku. A dobra gra z jego strony, bez wątpienia. Dziwię się, że został nam przydzielony taki przeciwnik, kiedy była to nasza druga rozgrywka, no ale nie mogą mieć nieskończonego zapasu, prawda, osób, które dopiero co rozgrywają swoją drugą rozgrywkę. Więc najprawdopodobniej nasz przeciwnik dużo meczy wcześniej na przykład przegrał i system uznał, że jest to, może być to wyrównana potyczka. Tym samym pierwszy rzut oka, a może nie jest, nie udało mi się zrealizować czy pokazać tutaj pełnego potencjału gry, ale chciałbym zachęcić Was do tego, abyście rzucili na nią okiem. Jest naprawdę całkiem, całkiem, całkiem interesująca. Tak jak mówię, większość czasu spędziłem spoglądając na przykład przy okazji na nim na Twitchu.
Aż, aż, aż zainteresował mnie na tyle, żebym ją sobie teraz kupił. Ile ona kosztowała? sześćdziesiąt coś, sześćdziesiąt kilka złotych. Więc jeżeli lubicie tego typu klimaty, lubicie rzeczy strategiczne, taktyczne, lubicie właśnie autobattlery i mm, szukanie idealnych kompozycji, kontrowanie na bieżąco, mm, myślenie, co jak widzicie mi nie za bardzo wychodziło, to ten tytuł może Wam się całkiem spodobać. A ja na ten moment dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej rozgrywek. Ja pewnie sobie troszeczkę poćwiczę, zanim odważę się jakieś faktyczne sugestie, tutoriale, tego typu rzeczy przedstawiać. Na ten moment dziękuję serdecznie za uwagę, życzę miłego dnia i mam nadzieję do zobaczenia. Hej, hej!